Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, w każdy pierwszy piątek miesiąca uświadamiamy sobie, że święta Maria Małgorzata Alacoque otrzymała objawienia związane z kultem albo z wynagrodzeniem Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Dzisiaj chciałem pokrótce omówić cztery główne objawienia, które ta siostra miała. Ale na początku krótki życiorys. Urodziła się 22 lipca 1647 roku w Luther we Francji jako piąte z siedmiorga dzieci. Ojciec notariusz, sędzia królewski, zmarł, kiedy Małgorzata miała 8 lat. Ona pragnęła od samego dzieciństwa poświęcić się służbie Bożej, dlatego wstąpiła, kiedy miała 24 lata, do sióstr nawiedzenia w Paray-le-Monial w Burgundii. To były siostry wizytki, tak się nazywały. Potem otrzymała habit 25 sierpnia w 71 roku, a w 1690 roku odeszła do Pana, zmarła. Na początku została ogłoszona błogosławioną. Papież Pius 1864 rok, a Pius IX kanonizował, Benedykt XV kanonizował ją w 1920 roku. Miała wiele objawień, ale cztery są tak zwane wielkie objawienia. Chciałbym kilka z tych objawień, z tych czterech, po krótkim fragmencie przytoczyć słowa, które Pan Jezus skierował do siostry Marii Małgorzaty Alacoque. I tak 27 grudnia w 73 roku, oczywiście 1673, tak powiedział Pan Jezus: Moje serce tak płonie miłością ku ludziom, że nie może dalej utrzymać tych płomieni gorejących, zamkniętych w moim łonie. Ono pragnie rozlać je z Twoim pośrednictwem i wzbogacić ludzi tymi Bożymi skarbami. W nim znajdą wszystko, cokolwiek będzie im potrzeba dla ratowania swych dusz i przepaści.
zguby. Następnie wziął serce swojej służebnicy i umieścił w sercu swoim Pan Jezus. Drugie objawienie, święta Małgorzata miała wizję serca Bożego. Ona widziała go jakby na tronie z płomieniami, które jaśniały bardziej niż słońce i były przezroczyste jak kryształ. I wtedy Pan Jezus prosił o nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa i pisał i mówił tak: nabożeństwo jest ostatnim wielkim wysiłkiem mojej miłości, będzie dla ludzi jedynym ratunkiem w ostatnich czasach. Będzie jakby odkupieniem miłosnym, oswobodzeniem z ich mocy księcia ciemności. Będzie pewnego rodzaju słodką wolnością dla nas w Królestwie Jego miłości. To było drugie objawienie. Kolejne objawienie, trzecie. Pan Jezus ukazał się w jaśniejącej chwale ze stygmatami pięciu ran, które błyszczały jak słońce. I jakby z jego serca wypływały płomienie ogniska gorejącego. On chciał pokazać, jak bardzo miłuje jego serce wszystkich ludzi. I w ten sposób powiedział do siostry Małgorzaty Marii Alacoque: oto serce, które tak umiłowało ludzi, w zamian za to otrzymuje niewdzięczność, wzgardę i zapomnienie. Sprawia mi to, mówił Jezus, przykrzejszą udrękę niż wszystko, co wycierpiałem w czasie mojej męki. A to tak dalece, że jeśli by mnie choć trochę ukochano, to za nic bym sobie uważał wszystko, co wycierpiałem dla ludzi i pragnąłem, o ile byłoby to możliwe, uczynić dla nich jeszcze więcej. Lecz oni wszystkie moje wysiłki czynienia im dobrze zapomnieli, odpowiadają oziębłością i wzgardą. I Pan Jezus domagał się wynagrodzenia za te zniewagi od siostry Małgorzaty. Ty przynajmniej staraj się mi zadość uczynić, o ile to będzie w twojej mocy za ich niewdzięczność.
Obiecuję w nadmiarze mojego serca, że Jego miłość wszechpotężna udzieli wszystkim, którzy komunikować się będą przez 9 pierwszych piątków miesiąca z rzędu łaski osobiste i że nie umrą w stanie niełaski ani bez sakramentów świętych, że moje serce będzie dla nich bezpieczną ucieczką w ostatniej godzinie życia. To było trzecie objawienie i ostatnie, czwarte, o którym chcę powiedzieć dzisiaj, miało miejsce 16 czerwca 1675 roku, kiedy Małgorzata modliła się w kaplicy zakonnej przed tabernakulum. I wtedy usłyszała słowa: oto serce, które ogromnie umiłowało ludzi, że niczego nie szczędziło aż do zupełnego wyniszczenia siebie dla okazania im swej miłości, a jednak w zamian to doznaje od większości ludzi gorzkiej niewdzięczności, nieuszanowania, lekceważenia, oziębłości, świętokradztwa, jakie mi oddają w tym sakramencie miłości. Lecz najbardziej boli mnie to, że w podobny sposób obchodzą się ze mną serca służbie mojej poświęcone. Czyli chodzi tu o osoby, które żyją w życiu kapłańskim albo zakonnym. I dlatego Pan Jezus mówi: żądam, żeby pierwszy piątek po oktawie Bożego Ciała był poświęcony jako osobne święto uczczenia mojego serca i wynagradzenia mi przez Komunię Świętą i inne praktyki pobożne. Wiemy, że to się dokonało i że mamy po Bożym Ciele uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Chcemy dzisiaj podziękować Panu Bogu za Jego wielką miłość i uświadomić sobie, że słowa Ewangelii, które słyszeliśmy dzisiaj o tym, że każdy z nas ma wziąć swój krzyż i pójść za Jezusem, naśladować Go, to jest odpowiedź na wezwanie Pana Jezusa, które skierował do siostry Małgorzaty.
Pan Jezus powiedział, że my możemy w pełni Go naśladować, jeżeli krzyż moich codziennych obowiązków, mego życia, mego stanu, jako dziecko, jako młodzieniec, czy jako dziewczyna dorastająca, czy w małżeństwie, czy w kapłaństwie, czy będąc wdową, czy osobą samotną, na każdej drodze tak samo możemy dążyć do zbawienia. I ta sama droga, chociaż każdy ma inny krzyż, prowadzi do nieba. I dlatego też trzeba, jak powiedział Grzegorz Wielki, papież ze średniowiecza, że zaparcie się samego siebie i niesienia swego krzyża to jest zerwanie z grzechem. Kim innym jesteśmy w grzechu, a kim innym jesteśmy w łasce. Po grzechu pierworodnym jesteśmy zaplątani w różne pożądania i upadki, natomiast w łasce chrztu jesteśmy nowym stworzeniem. To jest dla nas ratunek, że przez Chrzest Święty zostaliśmy włączeni do Kościoła i przez Chrzest Święty mamy moc od Boga, aby nie ustać. A pierwsze piątki miesiąca, o które prosił Pan Jezus w objawieniach siostrę Małgorzatę Alacoque, są ratunkiem dla nas i pomocą, aby wpatrując się w Boże serce wynagrodzić zniewagi, które Jezus otrzymuje. Widzimy, co się dzieje w świecie, co się dzieje w Polsce, co się dzieje wśród wierzących, a niepraktykujących, albo praktykujących, a niewierzących. I my, jako ci, którzy przybywamy mimo lata do Kościoła na pierwszy piątek, weźmy to zalecenie albo wezwanie, że my mamy wziąć krzyż moich obowiązków i pójść za Jezusem, bo przed Ewangelią pan Mateusz, nasz organista, zaśpiewał: błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Dlatego, kiedy przyjdą cierpienia, a my pełni miłości i sprawiedliwości wobec Boga, wobec Jego prawa i wobec drugiego człowieka i wobec samego siebie będziemy wierni Bogu, możemy być nazwani błogosławionymi. Amen.
Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy siostry i bracia, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Moi drodzy, dzisiaj Chrystus te słowa kieruje w sposób szczególny do Ciebie. Jest to też pewien drogowskaz, jak naśladować na co dzień Jezusa Chrystusa, jaką drogą iść. Jest to też pewna droga do nieba. To właśnie wyrzeczenie się siebie dla Chrystusa, dla Boga. I dzisiaj warto, abyśmy zastanowili się, czy Chrystus jest dumny z mojego kroczenia za Nim. Czy rzeczywiście w swojej codzienności idę za Chrystusem? Czy dźwigam krzyż? A każdy z nas, tak jak tutaj jest obecny w tej świątyni, ma swój własny krzyż. Może często doświadczasz tak wielkiego krzyża, że jest ci bardzo trudno, że go nie rozumiesz. Nie wiesz, dlaczego ciebie spotyka takie, nie inne cierpienie. Może nieraz zadajesz pytanie: Panie Boże, co ja takiego zrobiłem czy zrobiłam, że tak mocno cierpię? Czy rzeczywiście jestem takim złym człowiekiem? Czy rzeczywiście aż tak nisko upadłem, żebym dźwigał tak wielki krzyż? A Jezus dzisiaj kieruje do nas wszystkich: jeśli chcesz, to weź swój krzyż i idź za mną. Kroczenie za Chrystusem to droga najpiękniejsza, to droga trudna, ale jest to droga najpiękniejsza. Moi drodzy, Viktor Frankl, psychoterapeuta, psychiatra, który przeżył obóz w Auschwitz, opowiadał kiedyś, opisywał pewne wydarzenia, które tam mógł zauważyć i mówi, że ludzie, którzy przeżywali obóz, to ludzie, którzy widzieli sens życia. I ten sens życia właśnie najczęściej widzieli w Bogu. I to właśnie Bóg w tym piekle, który przeżyli, dodawał im sił.
I mimo że na ziemi spotkał ich wielki krzyż, wiele ludzi w tym obozie było niewinnych. Umierali z bólu, umierali z cierpienia. Ale właśnie ci, którzy przeżyli, oprócz tego, że doświadczyli cudu, to właśnie to, że swój krzyż zawierzyli Panu Bogu, że bezgranicznie, bo wiedzieli, że ich życie jest kruche, ich życie jest słabe, że w ciągu chwili może ich nie być na tym świecie, ale swoje życie zawierzyli Panu Bogu. I moi drodzy, my dzisiaj, pochylając się nad tym słowem, w pierwszy piątek miesiąca, kiedy też wpatrujemy się w serce Chrystusa, chcemy nasze życie zawierzać Chrystusowi, bo tylko w Nim znajdziemy sens naszego życia. Tylko Chrystus pokaże nam, jaka droga jest dla nas najlepsza, jaka droga jest pewną drogą do nieba. I usłyszeliśmy w dzisiejszej aklamacji bardzo piękne słowa. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Szczęśliwi są ludzie, którzy doświadczają cierpienia, którzy doświadczają różnego rodzaju krzyży w swoim życiu, bo do nich należy Królestwo Niebieskie, bo ci ludzie będą zbawieni. Matka Teresa bardzo pięknie kiedyś powiedziała, że cierpienie to nic innego jak pocałunek Pana Boga. Pozwól dzisiaj Chrystusowi, pozwól Chrystusowi, abyś z Nim dźwigał swój krzyż. Nie idź sam tą drogą, ale Jemu zawierzaj swoje trudności, swoje cierpienia, swoje krzyże. Bo Chrystus po to umarł na krzyżu, aby Ciebie podźwignąć w cierpieniu, aby dać Ci nowe życie. Dlatego zawierzajmy Chrystusowi nasze życie, zawierzajmy wszystkie nasze krzyże. Amen.